Cops and Robbers. Policja versus złodzieje. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku oto tej serii. Dzięki waszym łap w górę odblokowaliśmy dalszą część kuchni, za co naprawdę bardzo dziękuję. A jeśli zostawicie 4 łapki w górę, to odblokujecie wejście do administratowni, której też jest zamknięte. Bo dzięki administratowni będziemy mogli mieć elytrę, a elytrę wymienić na coś innego. Więc zostawcie 4 łapki w górę, aby odblokować administratownię. No i co? Rozpocznijmy dzisiejszy odcinek. Kolejny odcinek oto w tej celi. No, co ja tu dłużej mogę mówić? Więc witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I dziękuję wam bardzo serdecznie, że zostawiliście po poprzednim odcinku 4 łapki w górę, bo to spowodowało, że macie kolejny odcinek, ale to spowodowało, że mamy odblokowaną dalszą część kuchni. Jej! Więc zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, wbijajcie na Instagram Kryser55, taki fajny Instagram oraz na serwer Discord Team Kryser. I ogólnie chciałbym wam powiedzieć, że jeśli też pod tym odcinkiem zostawicie 4 łapki w górę, to odblokujecie nam administratownię, czyli tam, gdzie zwykle braliśmy elytrę. I jak będziemy mieli to, to już będziemy mogli sobie na przykład wymienić, będą nowi dealerzy, którym będzie można dać elytrę. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, no i co? Przejdźmy do dzisiejszego odcinka. Halo, dobra, proszę pana, proszę mnie wypuścić. Okej, więc rozpoczynam w takim razie. Teraz tak, ogólnie dzisiaj, widzowie, będzie kontrola. Nie wiem, w którym momencie odcinka, ale wiem, że w tym odcinku będzie na pewno kontrola. Więc trzeba się na to przygotować tak jakby. Dobra. Wychodzimy, trochę pozbieramy itemów. Muszę iść do swojej skrytki, tylko najgorsze jest to, że nie pamiętam, gdzie jest ta skrytka niezbyt. Dobra, trzeba się trochę zdobyć na myślenie logiczne i zobaczyć, gdzie to jest. Jeśli pamiętam, to gdzieś tutaj było? Gdzieś tu gdzieś. O, jest. Nie widzi, nikt nie widzi. Dobra, tu są te wszystkie rzeczy. Dobra, idę wymienić z 2 kilofy. Bo czemu by nie? Zaczniemy od tego, myślę, żeby wymienić te 2 kilofy u jakiegoś dealera, wiadomo. Jest tak, o, to jest... A, tu nie naprawiłem tego po poprzednim odcinku. Ale dodałem parę nowych rzeczy, jak na przykład już wodę będziemy mogli pić normalnie, nie będę musiał sobie brać z game moda. 5 gram za kilo, no to chłopie, chcę dać ci kilofy. Dobra, dzięki wielkie, mamy 10 nasion, więc kozak. No dobra, no co można wymienić te 10 nasion? 3 gram za dźwignię i 10 za nóż. Okej, może tak, pójdę do kuchni i po jedzenie, bo zaraz mi się skończy. Będzie dramat. O, patrzcie, takie coś zrobiłem. Mamy jedzenie i woda. Więc możemy, weźmiemy sobie jedzenia z 3 wody, wiadomo, i weźmiemy sobie jedzonko.
Więc takie coś opracowałem na dzisiejszy odcinek. No jeszcze pyk, weźmiemy sobie jeszcze jedną wodę i jeszcze trochę jedzenia. Dobra. To nam powinno starczyć, mam nadzieję, na dzisiejszy odcinek. Więc miejmy przynajmniej taką nadzieję jakby. Dobra, na co może to 10 gram wymienić? Nie będę sobie tego przy sobie trzymał. 20 gram za kilo. Nie. 20 gram za pałę. Pistolet plus 3 naboje za 30 gram. Kurde, nie wymienię tego nigdzie. Nóż za 10 gram. O, chłopie, ja poproszę nóż. Dzięki wielkie. Dobra, mamy nóż w takim razie. Przyda nam się w razie W. Dobra, co tu można zrobić? Może coś zdobędźmy z wieży na przykład. O, to jest dobra myśl. Tylko trzeba tu uważać, bo ostatnio na wieży zginąłem. I zostały mi się dwie próby, widzowie, więc no dużo mi się nie zostało. Dobra, pyk. Kurde, i znów wyleciało poza barierę. Dobra. Mnie tu nigdy nie było, widzowie. Niły. Mnie tu nigdy nie było. Teraz chodzę, schodzę. Dawaj, dawaj, dawaj. Zobacz, tu wylądował, dobra. To chcę pistolet. Chłopie, chcesz pistolet? 25 gram za pistolet. Chłopie, daję ci pistolet. Dara, dziękować tobie, dobry człowieku. Mam pałę, dobra. Ogólnie, widzowie, sorry, jak jestem trochę jakiś dziwny, dziwnie w ogóle mówię, to mam gorączkę jakby 37, jeśli się nie mylę. Więc wiecie, odcinek trzeba nagrać, ale chłop chory. No, mógł odpoczywać, ale dobra, mniejsza o to. Dobra, co z tym pałą zrobić? Pałę może wyrzućmy, źle to brzmi. Dobra, nie chcę tego mieć. Masz, ja tego nie potrzebuję do szczęścia. Ważniejsze jest przed nocą, która chyba właśnie się robi, zakwaterować te swoje rzeczy, które zyskałem do tej pory. Dźwignię na przykład. Więc okej, w takim razie mam już wszystko gotowe, w sensie pochowane, więc mogę czuć się bezpiecznie. Te butelki sobie wywalę, a czemu by nie? Za jedzenie mnie nie wywalą, więc jakby nie ten. Dobra, trzeba iść spać, więc w takim razie dobranoc. Kolejny dzień, moi drodzy, jak widzicie, bardzo serdecznie, ale są już panowie policjanci, więc dzień dobry. Dobra, chłop mi sprawdza, jak widzicie. Jedzenie mogę mieć, ale jak mam jakąś broń czy coś, niestety, ale no, będzie, nie wiem, będę miał albo zabrane. Zresztą nie wiem, widzowie, dokładnie, więc dziękuję panom. W bazie też nie znaleźli, więc nasza skrytka działa. Więc można w takim razie, skoro nasza ta jest czysta, możemy kontynuować dalej grę, więc lecimy. Wiecie co, ale i tak tamtą skrytkę zostawię, bo zawsze wiadomo, można tam coś schować, coś potrzebnego naprawdę. W tym przypadku siema, siema.
Dobra, tutaj mamy ten nóż. Dobra. Dużo mam tych kilofów. Dobra, co mi się przyda? No, na razie może... No kurczę. Może na razie nic. Wiem, że kończy mi się woda, to wiem na pewno. Dobra, może tak. Weźmy sobie z tej naszej skrzyni. Co? Zioło? I czy ja nie miałam mniej tego? Czy... Nie wiem, widzowie, nie pamiętam. Dobra, wezmę sobie tylko pół. Dobra, może tak, sprzedajmy te kilofy, bo tych kilofów mam od cholery, ja mi nie są potrzebne w ogóle. 20 gram za kilof, chłopie. 3 kilofy. Dziękuję ci bardzo, drogi kolego. Więc teraz tak. Może tak. Wezmę pałę. Tak, w razie W. Żeby mieć przy sobie w razie W, jakby wiadomo, coś się stało. Ja bym poszedł za tą kuchnię, zobaczył, co jest. I widzowie, zobaczyłbym, co jest dostępne, gdzie można iść, a gdzie nie, bo niektóre miejsca też są ograniczone. Z każdym odcinkiem będzie je można otworzyć. O, może tak to powiedzmy. Tutaj co mamy? Nikt mnie nie widzi, no, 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 no. Czy tu można gdzieś wyjść, czy coś? Jakby... Ale mi się wydaje, że tutaj nie można. Widzicie, taka czarna ściana i niestety tu przejść nie można, więc tutaj mogą też być dealerzy, ale tutaj aktualnie dealerów nie ma, więc okej. Cel plus 3 naboje za 30 gram. No, przypominam wam, widzowie, zostawcie te 4 łapki w górę, aby odblokować nam administratownię, bo wtedy będziemy mieli możliwość... Kurde, zgubiłem chleb. Będziemy mieli możliwość administratowni i będzie można sprzedać też elytra, więc poróbmy trochę zamieszania. Co teraz wypada z tego pana muskularnego ziomeczka, czyli koksa. A czemu? Dobra. Nie, nie. A! Nie, please nie, please nie, please nie, please nie, please nie, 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 nie. Zapomniałam, że ten. Dobra, dobra. Trzeba wziąć jedzenie plus wodę oczywiście, bo już mi zaczyna brakować. Dobra, pyk i dwie wody, więc mam co chcę. Pijemy jedną wodę, weźmiemy sobie jedno jabłko, wiadomo, chłopie, gościu kolorowy. Idziemy jeszcze do tego. Kurde, on tu stał nadal. Pyk. Pyk. O nie, kurde.
Dobra, co to było w ogóle, goddammit? Ja muszę, widzowie, muszę poczekać, że moje HP się uzupełni i dopiero coś działać, żeby pobić sobie, bo czemu by nie? O nie, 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 o nie. Kurde, okej. On jest za silny na mnie, więc zostawię go może. Pucianowski nadal stoi tutaj. Pójdę sobie na kuchnię, wezmę sobie jeszcze jedzonka. Zaraz zginę. Przypominam, widzowie, że mogę umrzeć w tej serii tylko 3 razy. A już umarłem raz w poprzednim odcinku, więc zostały mi się tylko 2 razy. Okej. Zostały mi się ostatnie dwie te. Jeśli zginę drugi raz, jeśli zginę, to jeszcze raz się respię, a jak już zginę kolejny raz, no to wiadomo, już seria się kończy. Takie zasady. Dobra, zabunkruję może te rzeczy, które mam. Pyk, pyk, pyk. Ale to tylko butelki w sumie dać. Bo widzowie, robi się chyba noc. Zaczyna się robić noc, więc powoli, widzowie, wracam do celi. Dobra, wbijamy na górę. Idziemy do naszej celi, bo już zaczyna się robić noc. I cela nasza jest tu. No i myślę, że na tym, widzowie, skończymy dzisiejszy odcinek. Więc jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Sorry, że ten odcinek taki trochę dziwny, bo jak ja mówię, mam gorączkę i dziwnie się prowadzi, więc już dzisiaj nic nie nagrywam i poczekam, aż wyzdrowieję. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zostawcie 4 łapki w górę, aby odblokować dostęp do administratowni. No i dzięki wam wielkie, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się, na razie, no i cześć.